Witam, ja jestem Matejko, a to jest gra God of War. Zakończyliśmy ostatni odcinek w tym pomieszczeniu. Myślę, że nie ma co przedłużać, wyruszymy dalej, ale... Jeśli ja zabiorę toporek, to mi spadnie na głowę. Ale można od tej strony, spróbujmy.
Zjeżdża w dół!
Chcę to otworzyć, więc to też się kręci, więc tu mogę odpychać. Raz tu, raz tu, tak będzie najbezpieczniej.
Teraz, chłopcze.
Idę!
Dobra, czekaj młody, zablokujemy sobie to. Nie śpieszmy się. I tak jak myślałem, będzie... Daj mi to, co masz. To by to niepotrzebne. Twarze magii. Zerknijmy na to jeszcze. Jakieś maski, tak? Twarze magii. Okej. Zabierzmy topór, niech to opadnie. Tu się idzie do góry po tą skrzynkę. Aha, a tam mamy dalszą drogę. Zbierzmy tą skrzynkę tylko. Wolniej się nie dało, żeby to opadało.
Myślałem, że nie uciekniemy.
Nie dam nas zabić.
Jest pierwszy symbol. Pieczęć. Nazywajmy to pieczęciami. Tam chyba iskrzy się kolejna. Ale trzeciej to ja nie widzę. Tu się... O, jest.
Została jedna.
Coś tu jeszcze mamy? Tak, tak, skrzynka tu była. Nie, schodzić nie będziemy, bo nie ma sensu. Wiem, co tam jest. Została jeszcze jedna. Ale z nią mam problem, chyba że podniesiemy się. Aj, z moją celnością i fartem. Podnieśmy się dwukrotnie. Bum!
To była ostatnia.
Okej, ta skrzynka się otwiera. Może jabłuszko. O, dajcie jabłuszko. To już, już. Dawać jabłuszko. To będzie jabłuszko. No, albo róg krwistego miodu. Legendarny przedmiot. Zwiększa maks... Aha. Czyli jak uzbieramy 3 jabłuszka, już zrozumiałem, to powiększa nam się życie. A jeśli zbierzemy 3 rogi, to powiększa nam się szał. Pasek szału. Okej. Szkoda, że nie jabłuszka, a potem róg, ale nie ma co zwlekać.
Tędy.
Topór, bo jeszcze do nas nie wróci z jakiegoś dystansu za dużego. Jest góra.
Wow. Nigdy nie byłem tak blisko tej góry. Jest ogromna. Szkoda, że mama jej nie widzi.
Młody wraca myślami do matki. Ale emocje mu się otwierają przy tym młodym.
Chodźmy.
Oho. Dziadek. Zawsze jest tak, że tego się boję.
O, niezłe.
Kiedy taki bohater otwiera przed sobą emocje, dzieje się coś złego w końcu. Ktoś umiera. Okej, ale nie będę domysłów prowadził.
Spójrz na to! Co to jest?
Chłopcze.
Zobaczmy, co to za zagadka.
Spójrz! Z boku są wyryte runy.
Pięknie to wygląda. Mam nadzieję, że one nie ożyją.
Co mówią?
Gdy razem jesteśmy, dobrze nam wszędzie. Tego samotnik nigdy mieć nie będzie.
Razem jesteśmy.
Zagadka.
Może jest tu jakaś wskazówka.
Gdy razem... Da radę jeszcze raz to przeczytać? Nie bardzo. Jesteśmy... Tego samotnik nigdy mieć nie będzie. Miłość.
Te pierścienie chyba powinny się obracać.
Rzeczywiście. Tam jest do zamrożenia kawałek. No czekaj, zamroźmy to. Ale coś powinno je obkręcić. Poczekaj, młody, to się rusza. A tam jest mechanizm. Tego samotnik nigdy nie mieć będzie. Nie wiem, co to może być. Rodzina. Rodzina, ale to takie... Miłość, rodzina. A, i to się kręci.
Pierścienie się obracają! Wróć na dół!
Nie, no jak wrócić na dół? To trzeba... Ha. Poczekaj. Weźmy topór ze sobą jeszcze raz. I tak. Aha, i w momencie jak to się ustawi, trzeba za... Proste. Teraz.
To chyba w porządku.
Tak, to też odkryłem, młody. Teraz muszę zablokować ten. Nie teraz. Muszę zrobić pełny obkręt i wtedy.
Teraz.
To nic nie przypomina. Tak! Widzę runy!
Chłopcze, co tam jest napisane?
O, rodzina.
Miłość? <laughs> Rodzina.
To nie wskazówka.
Jednak. A kurde, raz.
To odpowiedź. Tego samotnik nigdy mieć nie będzie.
Tak, udało mi się. Rodziny.
Prawda?
Narysuj runy na piasku przy użyciu noża.
Naprawdę? Kinsto.
Młody, nie ironizuj.
Coś się stało!
Aha, będzie bitka. Ale zacząłeś nas gapić.
Zadziałało!
Młody, odsuń się, bo to będzie bitka. Młody. Mówiłem, że będzie bitka. Poczekaj, zaraz coś wyskoczy. Skąd gapią się? Dobra, wejdźmy tam. Mówiłem, że będzie bitka.
Cieszę się, że spotkaliśmy Broka, ale dobrze, że już opuszczamy to miejsce.
To się myliłem.
To już przeszłość.
Teraz tu. O, chyba nie tu, bo nie ma dalszej drogi. Więc jeśli nie tu, to tam by. Trzeba się, co tam jest jeszcze? Światełko w tunel. Okej.
Co jest tam na górze?
O czym ty mówisz? Nie. Chodźmy dalej. A, o tym mówisz. To nie było zamierzone. Znaczy zamierzone, ale za pierwszym tym, a nie gdy topór wraca. <laughs> Moja celność jest słaba. O, jakie fajne miejsce.
Chłopcze, te ślady.
Ślady.
Może to dzik? Nie wiem. Poszukam.
Idź.
O, młody się
Wojownik musi szlifować swoje.
uspokoił nie? No chodźmy dzika szukać.
Lej!
To nie wygląda jak dzik.
Jazda!
Brena Dudi. Daudi. Brena Daudi. Dobra, nie krzycz, no nikim wrażenia nie robisz.
Uważaj, ojcze!
Już biłem się z podobnym. Co to ma tu? Pomocników sobie wziął?
Nista!
Uwaga! To...
Gotów!
O, tarcza dobry. Dobra, nie, to się nie ma co bawić z nim. Tłuczemy go. Możemy to wykorzystać na nim. Nie, lepiej go tłuc z tymi małymi atakami. Prościutko poszedł. Chyba poziom troszeczkę jest za niski.
O matko!
Bingo!
No tak. Przeciwnicy idą na raz.
Lista! Gotowy!
O. Nawet to mi życie nie zabrało. Gdzie? Młody strzałami by go zabił.
Zmęczyłem się.
Kowadło i Wardiego. Wyświetlmy to w menu. Jakiś atak mamy. Możemy go zrobić? A, przepraszam. Tymi przyciskami. Wow. To jest fajne, obszarowe. Ja tego będę używał. Kowadło i Waldiego. Wiecie co? Mam nadzieję, że się nie zdenerwujecie, ale wyważona rozgrywka. Zrobimy to na koniec. Na koniec rozgrywki, żebyście nie musieli oglądać jeszcze raz tego samego. Mamy tu dzwon. No, to jedno zrobione. Ale gdzie reszta? Tu co mamy?
Co teraz?
Będą jeszcze dwa, zaraz otworzymy. To wróciło. Tu są dwa.
Tutaj. Co to znaczy?
Te runy symbolizują trzy norny.
Norny.
Panie los.
Lord.
Panie losu, to nie wróży nic dobrego.
Chyba to trzeba na czasowo zrobić.
Okej.
O matko, z moją celnością to porobimy to w tydzień. Zacznę od tego dalekiego, a potem odnowię mi się tamte. Tak. Bo z moją celnością to inaczej. Raz, dwa i trzy. Udało mi się? No, to było trudniejsze niż ten boss. <laughs> Jabłuszko i pasek życia idzie w górę. Tak jest. Udało mi się. Teraz będziemy jeszcze trudniej do zabicia. Trudniejsi do zabicia. Wiem, dlatego trzeba zwiększyć poziom trudności. Mam nadzieję, że nie będę kaleczył przez to wam rozgrywki, ale naprawdę no, dwa strzały padają przeciwnicy. Młody, zrzuć mi to. Tylko w pośpiechu.
Ale poziom trudności zwiększymy od następnego gameplaya, od następnego nagrania, by nie wracać do punktu kontrolnego i nie zanudzać was tym jeszcze raz.
Chłopcze, tutaj.
Ciekawe. Powinienem to zapisać.
Bardzo, ale no może mi powiesz, co tam było. Trzeba będzie w dzienniku sprawdzić. Modlitwy do Odyna. Tak. Jest i ptaszek! Odyn, widziałeś, co tu zrobiłem? Skopałem im życie. I co? Tu jeszcze coś widzę. Można wejść. O, skrzyneczka. Okej. Czy coś jeszcze ominęliśmy? Stamtąd przyszliśmy.
Co jest tam na górze?
Gdzie? Co młody, ty widzisz więcej ode mnie. Ja nic nie widzę. Dobra, pośmiejcie się ze mnie, że coś opuściłem. Idę dalej. Trudno. No. Tego chociaż nie opuściłem.
Chłopcze, słyszę twoje zwierzę przed nami.
Wiedziałem, że to dzik.
Świnko jakoś. No, młody. Czy już opanowałeś emocje i będziesz
Przygotuj się. Naciągnij aż do piersi. Skóra dzika jest gruba.
dobrze walczył? Skoro jest gruba, to może w podbrzusze.
Ale trafiłem go, prawda? Zrobiłem, co kazałeś, a strzała się odbiła. Czy ten dzik był magiczny?
A jak uważasz?
Nie przypominał dzików, które widywałem.
Więc ruszaj za nim.
Okej. Mamy magicznego dzika.
Bądź czujny.
O!
Kolejni ludzie?
Coś innego.
Odyn. Gapisz się i gapisz się. To można rozwalić. Czyli w domkach będą jakieś małe znajdźki. Tu. Albo skrzynki.
Niektórzy z nich to te dziwne umarlaki.
A, czyli to będą ci niebiescy. Dziwnie to mówię, ale ci lodowe stworki, kochani. Czy tu mogę wejść? Nie bardzo. Z tyłu coś jest? Ach, on wszystko niszczy. Stamtąd przyszliśmy.
Jest tu też Draugr. Musieli ze sobą walczyć.
Aha, to już wszyscy nie żyją. No tak. To widzę teraz. Chodźmy dalej, młody. Jak oni się sami wytłukli, to lepiej dla nas. Tu z tyłu coś się ukrywa. Sekrecik.
A, no proszę.
Maska.
Świetnie.
Jeszcze 3. A i tak pewnie jakąś ominąłem. O, patrzcie. O, i tu jest coś u góry. No topór nam się tu nie przyda. Schowaj go. Te skurczybyki tu na pięści się biją. Chyba że draugi wyskoczą.
A, kolejny!
Oho, ho, ho. Ej, ej, ej. Mógłbyś tak spokojniej? Jakiś dzień dobry. Spadaj, dziadu. Skopię ci tyłek. Okej. Ruszajmy dalej.
Tutaj. Przebieg.
Za tym dzikiem, tak? Polowanie na dzika. Młody, musisz szlifować swoje umiejętności. Skup się.
Dam radę. Łokieć w górę, mocny chwyt, spokojnie. Celność ponad szybkość. Tak!
Nie zgub go.
<laughs> Zgubiłeś coś. Mamy iść za młodym, tak?
Chłopcze!
Znajdź Atreusa. Atreus.
Chłopcze! Gdzie jesteś?
Szybko, ojcze!
Po prawej.
Znalazłem go!
Po lewej.
Atreusie!
On zwalnia!
Tu. Kurczę, coś czuję, że będziemy w tarapatach i to dobrych. Okej.
Atreusie!
Prawo, lewo. Nie wiem, nie odzywa się. Dawaj w prawo. Nie tu. Cholera, to nie tu. Druga strona. Szybko.
Coś ty zrobił? Przepraszam.
Atreusie!
Szybko! Młody w zagrożeniu. Schudnij!
Nie wiedziałem, że jest czyjś.
Nie jest. To mój przyjaciel.
A tu ładnie.
Chłopiec wykonywał moje polecenia.
Więc mi pomóż. Przytrzymaj tutaj.
Wiedźma z lasu.
Przytrzymaj, wykrwawia się. To już ostatni w tym świecie, a wy do niego...
Wiedźma z takim mieczem?
Byliście głodni?
Ćwiczyłem strzelanie.
Ćwiczyłeś strzelanie?
Jest mi bardzo przykro.
Przyciskaj dalej. To moja wina. Powinnam była uważać.
Czy on umrze?
Okej.
Nie pozwolę na to. Słuchaj, strzała przecięła mu tętnicę. Znajdź oba końce i przytrzymaj mocno.
Czarodziejka.
Zacznij od lewej strony.
Wiedźma, nie czarodziejka.
Złap i przytrzymaj.
Ja mam to robić? O matko. O, no dobra.
Teraz prawa strona. Trzymaj mocno. Dobrze. Teraz je ściągnij i złóż razem.
Jak? A to już się samo robi.
Fuck.
Dobra, nie przemęczyli mnie bardzo w tej scenie z tym leczeniem.
Jesteś wiedźmą.
Z lasu?
Nie dokończę tu leczenia. Mój dom jest za tymi drzewami. Zaniesiesz go?
O, młody prosi już.
On nie może umrzeć. Dobrze. Na razie nieco się uspokoił. Grejta. Tędy.
Spoko. Ta wiedźma będzie pewnie jakąś sojuszniczką naszą. Po tym, co się tu wydarzyło. Może jakiegoś świniaka nam ugotuje? Upiecze. Taki żart.
Ten łuk jest dla ciebie trochę za duży, co?
Zrobiła go dla mnie mama. Mówiła, że do niego dorosnę.
Nigdy cię nie widziałam w tych lasach. Mama pewnie za tobą tęskni.
Ona nie żyje. Niesiemy jej prochy na najwyższą z gór.
Prochy.
Tego chciała.
Chłopcze.
Bardzo mi przykro.
A więc tak. Młody się wygadał. Jaki mamy cel?
Dotarliśmy.
Mieszkasz w drzewie?
Nie wy, tylko pod. Hemiley!
Spójrz!
What the fuck?
Spokojnie.
Okej. Nie zadzieramy z tą panią.
Już sobie wyobraziłem, jak Kratos się z nim nawala. <laughs>
Chłopcze.
Przysięgam, że nic mu nie grozi.
Młody, nie chcesz jeszcze postrzelać mnie? Dobra, chodź. Bo jeszcze usłyszę.
Nic mi nie zrobi.
Nie, na pewno. Zupa z żółwia. O, to zawsze przeraża. Okej, bierz tego świniaka na obiad. Kratos.
Szybko.
Świniak chyba usłyszał, co mówię. Dobra, daj go, niech go leczy.
Połóż go w tym miejscu. Przytrzymaj go.
Mieszkasz sama?
Tak jest lepiej.
Tak, mój ojciec też nie lubi ludzi.
Jak to
Chłopcze.
Ale to prawda.
wiedźmy z lasu.
Przytrzymaj go, zanim zrobi sobie krzywdę. Dobrze. Spokojnie. Odpocznij. Potrzebuję dwóch rzeczy. Za domem rośnie czerwony korzeń. Przyniesiesz mi garść?
Co jeszcze?
Ja
O, coś się ma...
wiem, że jesteś Bogiem.
No nie.
Nie z tego świata, ale jestem tego pewna. On nie wie, prawda? O twojej naturze i o swojej.
To nie twoja sprawa!
Bogowie tych światów nie przepadają za obcymi, zaufaj mi. Wiem. Gdy cię znajdą, a zrobią to, skomplikują ci życie. Chłopiec zażąda prawdy.
To będzie mój problem.
Cokolwiek skrywasz, nie możesz go chronić po wieczność. Ale masz rację. To nie moja sprawa.
Dokładnie. Nie mieszaj się, kobieto.
Potrzebuję też rzeżuchy. Możesz? Rośnie w ogrodzie, ma białe płatki. Wystarczy pęk.
Ona się zamiesza i to dobrze wokół nich.
Dobrze. Rzeżucha.
<laughs> Żeście ustawiła <laughs> do pionu Kratos w pierwszej relacji. Ale wiecie co? Zanim pójdziemy po ten rzeżucha, zobaczcie, jaki ona ma miecz. To nie jest zwykła wiedźma. Wiedźma z takim, z mieczem jeszcze. Wie tyle o bogach. Ja ją spotkamy na drodze i to często. Dobra, rzeżucha. Gdzieś tu mamy tą rzeżuchę.
Tu jest płot. O, może. A to białe? To jest rzeżucha? Dobra, chyba jedna wystarczy, no nie? Okej. Czekaj, tam było coś. Podbiegnij do młodego. A gdzie jest młody? A jest, kropka.
Może tym,
Upuściłem go?
kiedy goniłeś dzika.
Co się ze mną dzieje? Gdybym zgubił go...
Zgubiłeś go.
Właśnie, to mi się podoba najbardziej.
Będę go teraz lepiej pilnował.
Młody nie akceptuje rzeczywistości, która jest wokół niego zawsze. Sprowadza ją do swojej... Do tego, że on się nie pomylił, no nie? Że on nie zgubił tego. Kratos szybko go naprostuje. Zgubiłeś. Akceptuj to, co się wydarzyło. A ja wracam do tej kobiety. Kolejny raz pokrzyczy na nas.
Ach, dokładnie tego potrzebuję.
Czyli przeżyje.
Tak.
Więc wyruszamy.
Chwilę. Chcę wam podziękować. Chcesz spokoju? Ten znak ukryje was przed
Przed bogami.
tymi, którzy będą chcieli wam przeszkodzić.
Uszanowała jego decyzję, żeby nie mówić młodemu, kto ich ściga.
Luina.
Ten miecz, no cały czas mnie zastanawia. Oho. Matkujesz mu, koleżanko.
Luina.
Jest za wcześnie.
Emily. Pod domem znajduje się przejście, którym bezpiecznie wyjdziecie z lasu. Idźcie ścieżką w dół, a potem w stronę światła.
Spotkamy się jeszcze?
Jeśli będziecie tego chcieli. A teraz ruszajcie.
Chodź, chłopcze.
To podziemne przejście powinno was skierować w stronę góry.
Spoko, dostaliśmy kompas jeszcze od niej.
Skorzystajcie z łodzi. Czekaj. Weź to. Ułatwi ci to odnajdywanie drogi i podróżowanie po świecie. Zawsze poprowadzi cię do celu.
Dobra. Myślę, że to jest dobry moment, by zakończyć na dzisiaj. Co, Kratosie, spodobała się pani? No, myślę, że za szybko nie myślisz o kobietach tak. Więc wyruszajmy dalej. Pomatkowała nam trochę, pokrzyczała na ciebie. Uleczyła świniaka, też nie dała zjeść. Wydostaniemy się stąd. Zostawiła nam znak na szyi. Trochę ten miecz zastanawia mnie. Ale myślę, że nieraz jeszcze ją spotkamy. Dzięki, że byliście ze mną i zapraszam na kolejny odcinek.